Na wstępie chciałabym jasno zaznaczyć, że to, że się tutaj dzisiaj spotykamy, to jest tylko i wyłącznie wasza wina. Powiedziałam, że nagram następną część tej całej trylogii sztućcowej, jeśli wbijecie trzy tysiące lajków. Nigdy w życiu nie miałam trzech tysięcy lajków pod filmem i wbiliście, więc jeśli chcecie jeszcze trzecią część, to zróbmy teraz trzy i pół koła lajków. Trzeciej części boję się najbardziej, bo opowiada o nożu. Romans z nożem to jest niebezpieczne. Nie chcę promować takich treści na tym kanale. To, jak się zakończyła ta część, o której dzisiaj będziemy rozmawiać, sprawia, że całkiem mam ochotę przeczytać tę trzecią część. Ale boję się, bo to jest romans o nożu. Come on. Jeśli ktoś jakimś sposobem odkrył ten kanał przez ten film, to zachęcam Was, żeby najpierw obejrzeć film o romansie z widelcem, dlatego że ten o łyżce to jest druga część tego o widelcu. To jest trylogia. Widelec, łyżka, nóż. I ja w tym filmie będę do Was mówić w taki sposób, jakbyście znali fabułę tej pierwszej części w miarę. To, co sprawia, że ta seria jest jeszcze bardziej niewiarygodna niż sam fakt, że jest to romans ze sztućcami, to fakt, że ci sztućce to są super żołnierze, którzy przez tajną operację, w której brali udział podczas drugiej wojny światowej, zostali przemienieni w te sztućce. Tak jest, no serio. Czekajcie, muszę się podrapać po oku. Ale mam sztuczne rzęsy, to jest niemożliwe zadanie. Cały ten temat tej zagadki, że jak to się stało, że żołnierze z tej operacji Inkwell przemienili się w sztućce, zaczęliśmy eksplorować w, w pierwszej części, ale nie tak bardzo dokładnie. Dużo rzeczy dowiadujemy się właśnie dopiero w tej. Tu jest dosyć dobre backstory zrobione, mimo że ta książka ma dosłownie sto siedemnaście stron. I przez to będę musiała zwrócić honor w jednej sytuacji książce Forked, ale po kolei. W pierwszej części mamy Mercedes i Hugh, który był widelcem, i oni już zaczynają tam trochę łączyć kropki, że faktycznie no, był częścią tej tajnej operacji. To było tak. Osoby, które brały udział w tej operacji, no to są żołnierze, ale oni nie byli tak jakby oficjalnie w armii. Ich rodziny wszystkie dostały informację, że ci ludzie nie żyją. Chodziło o to, żeby po prostu były osoby, które się za nic nie rzucą w oczy. I w pierwszej części Hugh zaczął tak kombinować, że skoro ja byłem w tej operacji, w, tej, w tym projekcie i przemieniłem się w widelec, to może reszta tej zastawy kuchennej, tych sztućcy, też jest żołnierzami, moimi kumplami. Więc wymyślają jeszcze w pierwszej części, tak się kończy pierwsza część, wymyślają, że trzeba jednej, jedynej koleżance Mercedes zaproponować, żeby wzięła jeden z tych do, do domu i zrobiła z nim to, co trzeba zrobić, żeby odczarować sztućca w człowieka. I teraz zaczyna się druga część, bo jak Hugh i Mercedes pomyśleli i tak zrobili, dali Cheryl łyżkę. I druga część zaczyna się od tego, że Cheryl siedzi i myśli, jej, tej Mercedes to po prostu odwaliło, co ona w ogóle gada, jak mogła mi coś takiego powiedzieć. I jej reakcja jest taka, że tak siedziała w szoku i wzięła tam łyżkę i uciekła, bo po prostu nie chciała już dłużej prowadzić tej rozmowy. Ona odebrała to w taki sposób, że Mercedes ma po prostu taki fetysz sztućcowy. I że chciałaby ją do jakiegoś tam swojego klubu fetyszów wciągnąć, dlatego jej dała tę łyżkę. Więc ona ją wzięła, ta Cheryl, tą łyżkę, tylko po to, żeby zakończyć tę rozmowę. Nawet o tym za bardzo nie pomyślała. Wzięła i uciekła. I ani przez chwilę nie pomyślała o tym, że faktycznie zrobi to z łyżką. I fabuła zaczyna się w tym momencie, że siedzi w ogóle na piwie w barze z Gregiem, a Greg to jest facet z windy, którego nie pamiętałam imienia w poprzedniej części. Pierwsza część zaczyna się od tego, że Mercedes crashowała Grega. No i tu jest taka scena, że Cheryl siedzi z Gregiem w barze i tak jakby chciałaby z nim zacząć ten temat tego, że dlaczego, że co ta Mercedes jej dała i w ogóle i co zrobić w takiej sytuacji. Ale zaczęła to jakoś tak od dupy strony, że doszło do nieporozumienia i Greg myślał, że ona jemu proponuje, żeby się ze sobą przespali. Wyszło totalnie niezręcznie, on z tego baru uciekł wkurzony. No to Cheryl, no co ma robić sama w barze? Idzie do domu. I kiedy już jest w domu, wchodzi pod prysznic i tak sobie uświadamia, kurde, ale ja się źle czuję. Ktoś mnie yy, naćpał, nie? Ktoś, ktoś mi coś dodał do drinka. I mówię wam tu od razu, że ja nie wiem, kto jej dodał coś do tego drinka, bo to, w jaki sposób to jest napisane, ja tego nie odebrałam tak, że to był Greg. Ale nie było tam żadnej innej postaci, z którą ona mogłaby rozmawiać i nigdy to nie zostaje wyjaśnione. Więc czy ja czegoś nie doczytałam, czy po prostu to zostało w taki sposób napisane, nie wiem. Ale ta książka ma sto jedenaście, sto siedemnaście stron, więc jest wielka szansa, że po prostu została tak powierzchownie bardzo napisana. Miałam na myśli, że tak płytko, że bez wchodzenia w szczegóły, po prostu akceptujemy te, to, co jest na tych kartkach i tyle. Kiedy ona jest u siebie w domu taka nabombiona, mieszka sama, zastanawia się, co zadzwonić do Mercedes? Nie, bo jeszcze mnie wciągnie do tego swojego kultu sztućców. Zadzwonić do Grega? Nie, to też nie, nie bardzo. I wtedy tak sobie zaczyna uświadamiać, jaka jest samotna, nie? Że ma problem, nawet nie ma do kogo zadzwonić, jej love life nie istnieje. No i tak patrzy na tę łyżkę, mówi, kurde, no hmm, łyżko, jesteś moją jedyną rzeczą w tym domu. Ale nic z nią nie robi, nie dochodzi do niczego. Następnego dnia idzie porozmawiać z koleżanką i ta koleżanka to jest bez kitu najnormalniejsza postać w całej serii. Jak Cheryl się jej zwierza z tego, co właśnie, że, no, że Mercedes jej dała tę łyżkę, znacie, wiecie, o co chodzi. To ta dziewczyna reaguje śmiechem, ale takim, to jest bardzo naturalnie opisane, że faktycznie wyobrażam sobie, że przyjaciółka mogłaby w taki sposób zareagować. Cheryl przemyślała sobie sprawę, mówi, nie no, idę jej tej Mercedes oddać tę łyżkę. I idzie do niej do domu, oddaje jej łyżkę, ale Mercedes ma problem z uszanowaniem granic ludzi i chociaż mówiła tej Cheryl, że jak nie będziesz chciała, to nie musisz nic zrobić z tą łyżką, to kiedy ona jej ją oddaje, to Mercedes mówi, ty, jak nie poczułaś żadnego połączenia, to chodź, ja ci dam jakąś inną.
No i Cheryl mówi, ja pierdolę, ja nie chcę żadnej łyżki, czego nie rozumiesz? Ale daje się zaciągnąć do tej całej walizy ze sztućcami i, i dzieje się takie przedstawienie postaci, że Mercedes podnosi jedną łyżkę i mówi, patrz, tu są dwa zarysowania, więc to chyba jest taki Jack, który był niewidomy, ale potem odzyskał wzrok. Weź tę łyżkę. I wiecie co? Tak, to jest ten Jack, to jest dokładnie ta osoba. Zero jakiegoś budowania napięcia. I to jest chyba dobry moment, żeby wam opowiedzieć o Jacku, bo to jest bardzo dziwna rzecz, którą powiedziałam, nie? Że był niewidomy i potem odzyskał wzrok. No więc to, co jest chyba jedynie lepsze w tej książce niż w tej poprzedniej, to jest fakt, że mamy dużo czasu poświęcamy backstory tego głównego bohatera romantycznego i możemy się jakoś zżyć z tą postacią, no bo Hugh po prostu pojawił się w domu Mercedes i tyle. I akceptujemy to, że on tu teraz mieszka i, i, i tak. A Jack jest rozpisany właśnie, jak tam się żegnał ze swoją rodziną i w ogóle. Jack od dzieciństwa czuł się odrzucony przez swojego ojca właśnie dlatego, że był niewidomy. W oczach swojego taty był już bezwartościowy jako mężczyzna, dlatego że właśnie miał niepełnosprawność. Strasznie przykre faktycznie i on trochę chyba próbował właśnie nadrobić w taki sposób, udowodnić to, że co, what do you mean zbyt mało światła, co poradzę, że deszcz na dworze, daj mi spokój. Takie dostałam powiadomienie. No i wracając, on chyba chciał tak trochę udowodnić, że yy, no, no, funkcjonuje normalnie i bardzo chciał dołączyć do wojska, ale nie mógł. No więc dołączył do tego projektu Inkwell i to, co musicie wiedzieć, to tam właśnie działy się jakieś bardzo dziwne rzeczy. Tym żołnierzom z tego projektu podawano jakieś leki, jakieś zastrzyki, jakieś nie wiadomo co. I właśnie dzięki temu Jack odzyskał wzrok. Zdaje się, że dzięki temu właśnie też Hugh w poprzedniej części okazał się nadludzką siłą i chyba dlatego była ta scena, że poszedł i tam pobił różnych ludzi, którzy chcieli go wciągnąć w nielegalne walki. Pamiętacie, co ja powiedziałam, że ta scena trochę taka z dupy, nie wiadomo po co? No to właśnie chyba wiadomo po co. Po to, żeby pokazać, że oni są super soldiers. To jest wyrażenie, którego używa autorka w tej książce. I mamy bardzo dużo takich przeniesień do przeszłości, gdzie właśnie jest rok czterdziesty pierwszy i jest perspektywa Jacka, jak on rozmawia z tymi innymi żołnierzami. I tam jest tak, że no, podawane są im tabletki, a jeśli przestaną brać tabletki, to mają jakieś straszne skutki uboczne. Albo w środku nocy przychodzą jacyś ludzie i zabierają tych żołnierzy i oni już ich nigdy nie widzą na oczy. Więc tam się dzieją jakieś bardzo dziwne rzeczy, które powoduje rząd. Więc tak jak w poprzednim odcinku ktoś w komentarzu napisał, że to jest trochę taki Kapitan Ameryka wersja sztućcowa, to chyba ma rację, nie? No ale też trochę popłynęła autorka z tą historią o tym, że był niewidomy Jack, bo kiedy on się zmienia w mężczyznę już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, tak, te książki są bardzo świeże, to jest norma-, w sensie no normalnie widzącą osobą, więc nie wiem, po co w ogóle była tam ta wzmianka. Może tylko po to, żeby pokazać właśnie jakie yy, Jakie to było powerful, że potrafiło wyleczyć no, nieuleczalną przypadłość. Cokolwiek to było. Ale nadal nie wiemy, czemu się pozamieniali w sztućce. Czemu akurat w sztućce? Bez wyprzedzania faktów. Cheryl bierze do ręki tę łyżkę z tymi dwoma zadrapaniami i od razu czuje connection. Od razu ma połączenie z tą łyżką. Trochę jej aż głupio to przyznać, no ale no przepływają przez nią jakieś prądy tego. Mówi, o Boże, mam pociąg do łyżki. I zabierają do siebie do domu. I potem mamy P O V łyżki. Znaczy, nie myślcie sobie, że w jakiejś scenie zbliżenia, po prostu jest taki rozdział, w którym on ma takie ojej, była nicość, teraz jest ona, tylko ją czuję, coś tam, coś tam, okej, we get it. I long story short, Cheryl decyduje się zabrać tę łyżkę do łóżka. <laughs> I to okej, no robi to z łyżką, ale to nie jest takie traumatyczne, jak było z widelcem, no bo widelec bywa ostry, można sobie nim zrobić krzywdę. Łyżką raczej trudniej. Ale to, co jest warte wspomnienia, to nie jest właśnie scena zbliżenia, tylko to jest to, co się dzieje w trakcie tej sceny. To, bo może pamiętacie z pierwszej części, ale tam było tak, że Hugh przemieniał się w widelec za każdym razem, kiedy się denerwował. I tutaj no właśnie jest tak, że Cheryl leży naga w łóżku, nad nią pojawia się mężczyzna, przygniata ją swoim ciężarem, a Jack to jest nawet większy jeszcze od Hugh. I z jakiegoś powodu w obu tych częściach było wspomniane, że obaj ci panowie mają bardzo długie języki. Z perspektywy autorki nigdy by mi nie przyszło do głowy, żeby podczas opisywania cech męż- jakiegokolwiek bohatera wspomnieć akurat, że to ma duże, no ale okej. Cokolwiek, nie? Po prostu dlaczego, dlaczego język? Nigdy się z tym nie spotkałam. Ale właściwie to wiem, dlaczego jest to wspomnienie. Po prostu uważam, że to jest całkiem ciekawe, że ci dwaj panowie mają właśnie tę cechę wspólną. Anyway, mamy tę scenerię. Cheryl leży, nagle przygniata ją ciężar ogromnego mężczyzny z jeszcze większym językiem. <laughs> Dobra, uspokój się. I ten gościu tak patrzy na nią i mówi, o Jezu, co jest? Gdzie ja jestem? Który to jest rok? Aha, dwudziesty czwarty, czyli pewnie cała moja rodzina już nie żyje. I z powrotem się zmienia w łyżkę, bo się zestresował, myślą, że wszyscy jego bliscy nie żyją. I Cheryl jeszcze dobrze nie zdążyła przyswo- przys- tak przyswoić sobie wiedzy o tym, że, ten go- że, że to faktycznie było tak, jak Mercedes powiedziała, że łyżka zmieniła się z faceta, a tu ten facet znowu się zmienił w łyżkę, bo się zestresował. I ona tak leży sama u siebie w sypialni i myśli, kurde, co teraz? No i wzięła tę łyżkę i znowu zaczęła z nią uprawiać seks. No bo co, co innego byście zrobili w takiej sytuacji? No macie lepszy pomysł? Więc ona znowu wyrwała łyżkę. On się znowu stał człowiekiem, Jack. I znowu zaczął z nią rozmawiać i się zestresował i się <laughs> zmienił w łyżkę.
<laughs> To było takie głupie. To Cheryl mówi, no nie, no nie mogę tak cały dzień siedzieć tylko w łóżku z łyżką, bez przesady, więc postanowiła zadzwonić do Hugh i do Mercedes. I oni mówią jej tak, dobra, czekaj, to teraz zrobimy tak. My do ciebie przyjedziemy i kiedy ja u ciebie będę, to ty przemienisz znowu Jacka w Jacka. A Cheryl mówi, ja wiem, że wy macie problem z rozumieniem pewnych zasad społecznych, ale nie będę uprawiać z łyżką seksu, kiedy wy będziecie za ścianą. I Hugh wtedy do niej mówi tak, ale przecież nie musisz wcale tego robić z łyżką, wystarczy, że zjesz coś, co lubisz tą łyżką. I Cheryl ma takie, to nie mogliście mi tego powiedzieć od samego początku? I tutaj jest coś, co mi się bardzo nie podoba w tej scenie. Bo faktycznie było tak, że w pierwszej części Hugh przemienił się w człowieka po raz pierwszy, kiedy Mercedes jadła. I w moim odczuciu to było tak, to co się stało teraz w drugiej części, że autorka chyba czytała recenzję i ludzie zauważyli tę nieścisłość, że wcale nie trzeba wyruszać sztućca, żeby się zmienił w człowieka, wystarczy coś nim zjeść. Ale mi się to bardzo nie podoba, dlatego że to zabiera cały ten element szoku, tę taką główną oś fabularną, romans ze sztućcami, czyli musisz zrobić to z nimi, żeby się przemienili w ludźmi. Musicie mieć jakieś takie połączenie i wtedy się przemienia. A kiedy okazuje się, że wystarczy coś po prostu zjeść, wsadzić sobie do buzi, to, to ten, ten widelec czy tę łyżkę, to to w ogóle nie jest ekscytujące, tak? To nie jest już szokujące, to nie jest ciekawe, to nie jest zabawne, no po prostu możesz coś zeżreć nim. Bez sensu. I uważam, że tutaj to, co się stało, to właśnie autorka być może nawet sama zauważyła tę nieścisłość i chciała ją wyjaśnić. Tak, żeby to wyglądało naturalnie. Ale to nie wyszło naturalnie. I autorki czasem tak robią. Autorzy pewnie też. Ja czytam więcej kobiet, dlatego mówię w formie żeńskiej. Już nieraz to widziałam, że jest coś, co niekoniecznie się spina fabularnie i to jest wyjaśniane w taki sposób, że powinno wyjść naturalnie, a nie wychodzi. I uważam, że tutaj dużo lepiej by było, gdyby po prostu to zostawiła. Gdyby po prostu zostawiła to w spokoju, gdyby nie tłumaczyła tego, że a kiedyś tam coś tam ktoś zjadł i jednak jedzeniem też się można y, przemienić, bo to odbiera magię tego wydarzenia, a ta scena z pierwszej części byłaby do wybronienia, bo ten moment, kiedy właśnie Mercedes sobie tam wkładała jedzenie do ust za pomocą tego widelca, był opisany bardzo tak sensualnie, więc można by pomyśleć, że dla niej to było doświadczenie tak emocjonujące, że aż ją rozpaliło i aż, wiecie, ten, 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 Ten moment wkładania sobie tego widelca do ust był dla niej na granicy takiej ogromnej rozkoszy. To było do wybronienia w taki sposób. A kiedy tutaj poprzez rozmowę postaci próbuje nam wytłumaczyć, że o hi, hi, nie pomyślałam, faktycznie wystarczyło zjeść lody łyżką i pewnie też by się przemienił, no to, to, to jest cała seria do, do wyrzucenia tak naprawdę. Mała zmiana będzie Wam przeszkadzać, jeśli będziemy to robić ze światłem, bo faktycznie jest bardzo ciemno, już mnie wkurza to powiadomienie, że za małe światła. Ja nadal testuję całą tę formę, więc mm, przeżyjcie to ze mną. I teraz zbliżamy się w sumie do części fabuły, o której najmniej mam ochotę Wam opowiadać, czyli to, kiedy Jack faktycznie zostaje już człowiekiem. Bo rozpoczyna się najbardziej nieekscytujący romans w historii nieekscytujących romansów. Obwiniam o to fakt, że ta książka jest bardzo, bardzo krótka. Bo w ogóle Hugh rozmawia z Jackiem i tłumaczy mu, jak to wszystko wygląda, dlaczego tu jest, tłumaczy mu, jak się nie przemieniać w łyżkę za każdym razem, kiedy się denerwuje. Git. I wtedy rozpoczyna się ta relacja Cheryl i Jacka, że oni się zastanawiają, co teraz. Jack od samego początku mówi, że on to by chciał z nią iść do łóżka, a ona ma takie nie iks de, najpierw będziemy przyjaciółmi i ma to postanowienie przez jakieś trzy strony, no bo ileż można pisać o tym, że jadą sobie samochodem i nic nie robią. Nie ma w ogóle pomysłu na te postaci, dlatego że y, jedyną cechą charakteru Cheryl jest to, że najpierw nie wierzy w to, że mężczyzna może być sztućcem, a potem wierzy. I jest jeszcze podobno inteligentna, ale my tego za bardzo nie wiemy, bo to jest wspomniane w jednej scenie na samym początku, a potem kiedy już się pojawia Jack, no to tam a, wyrąbane. No więc oni chodzą ze sobą do łóżka, no, no, no to nie jest, to po prostu normalna scena, nie jest jakaś bardzo dziwna, w końcu są normalną dwójką ludzi, w sensie, że oboje są w formie ludzkiej. Nie mam nic ciekawego do opowiedzenia o tych scenach. Myślę, że jedyną sceną wartą opowiedzenia jest właśnie jeszcze ta, która już się zbliża do końca, bo te ich wyznania to mnie to nie ciekawi zupełnie, no nie wiem jak was. Sama Mercedes na początku próbowała przekonać Cheryl do robienia tego z łyżką poprzez taką trochę manipulację, bo ona mówi do niej tak: słuchaj, jesteś samotna, a wyobrażasz sobie, jakby było super, jakbyś mogła sama przywołać, sprowadzić na ziemię mężczyznę, który będzie twoim ideałem, nie dość, że będzie taki bardzo rodzinny, będzie cię chronił, będzie super przystojny, to jeszcze będzie ci wdzięczny za to, że go sprowadziłaś na świat i będziesz jego oczkiem w głowie. Ja tak sobie myślę, ha, to nie jest fundament dobrej relacji, jeśli z góry zakładasz, że on z tobą będzie z poczucia obowiązku, z poczucia wdzięczności, że zawdzięcza to tobie, więc teraz musi z tobą być. No ale dobra, oni sobie jakoś tam żyją, układa im się, jest w porządku. I nagle dochodzi między nimi do takiej rozmowy od serca, w której Cheryl opowiada Jackowi o tej sytuacji z baru, z początku książki. Z początku książki.
Że ktoś ją tam odurzył w tym barze. I Jack myśli sobie, o, to ja lecę załatwić tę sprawę w takim razie. I zabiera ze sobą Hugh, Hugh zabiera ze sobą Mercedes i jadą. I to jest właśnie napisane w taki sposób, że tego nie rozumiem. To, co wam mówiłam na początku, że oni jadą i potem jest napisane, że ten Jack się przebiera, żeby Cheryl nie zobaczyła śladów krwi na jego koszulce. Ale nie wiemy, komu spuścili w piernicz. Jeśli to był ten Greg, no to czemu nie było napisane, że to był Greg, skoro go znamy? Ale jeśli to był jakiś inny człowiek, no to fajnie byłoby wiedzieć, jak go znaleźli i, i w ogóle kto to jest i dlaczego miał taką intencję, żeby zrobić Cheryl krzywdę. To było bardzo dziwne. No ale oni podjeżdżają pod dom w trójkę i gdzieś tam skądś przychodzi Cheryl i stoją sobie w czwórkę i nagle podjeżdża jakiś samochód z przyciemnionymi szybami. A jak są przyciemnione szyby, to wiecie, że coś się dzieje. Cheryl go zauważa i wtedy to auto odjeżdża z piskiem opon i ona łapie kontakt wzrokowy, zdaje się, że z Hugh, i Hugh kręci głową, żeby nic nie mówiła na ten temat. I to, to sprawia, że jestem ciekawa trzeciej części. To jest jedyna rzecz, która sprawia, że jestem ciekawa trzeciej części. Z żadnego innego powodu nie jestem jej absolutnie ciekawa, ale to, no, bo to wygląda tak, jakby rząd ich ścigał, nie? Jakby chciał się dowiedzieć, o co chodzi, czemu ci ludzie są z powrotem, no cóż, ludźmi, jak to ogarnęli. I dalej chciałabym się dowiedzieć, dlaczego, kurde, oni się pozmieniali w sztućce. Ze wszystkich rzeczy. Co mają Super Soldiers do sztućców? Ogólnie ta książka była napisana strasznie słabo, w sensie bardzo płytko. W ogóle się nie dało wkręcić w tę historię, bo ona, yy, no nawet nie to, że się działa za szybko. Miałam wrażenie, że działa się bardzo wolno, pomimo że zajmowała sto siedemnaście stron. Autorka chciała wyjaśnić niedociągnięcia z pierwszej części, a kiedy tego nie robiła, to powtarzała po pierwszej części. Jak ja zobaczyłam, że Cheryl zaczyna tłumaczyć Jackowi, jak działa internet, to mi ręce opadły, bo już to wszystko przechodziliśmy w pierwszej części. I rozumiem, że ma to sens, że ci ludzie nie wiedzą, jak działa internet, a chcą sobie poczytać o tym Inkwellu tam, ale ja pierdzielę, dla czytelnika to nie jest w ogóle interesujące, żeby drugi raz przechodzić rozmowę na zasadzie e, a jak to jest, że komputer się łączy z innymi komputerami? Shut the fuck up! Mogła po prostu napisać, że weź, idź do Hugh, on ci to wytłumaczy. I może mogłaby być jakaś ciekawa akcja, bo czytanie w drugiej pod rząd książce o tym, że no to działa tak i srak i coś tam, to mnie totalnie nie interesuje. Albo mogła coś innego mu wytłumaczyć, żeby pokazać to, że on jest z innej epoki. Co, cokolwiek, ale nie powielać to samo, co było w pierwszej części. Podobała mi się początkowa reakcja Cheryl, to jak właśnie ona nie wierzyła w to wszystko, bo dzięki temu ta historia była dosyć taka realna, nie? Że faktycznie tak można by zareagować na informację o tym, że wasza koleżanka myśli, że jej facet jest widelcem. Ale no to, że Cheryl nie miała charakteru, bardzo utrudniało odbiór tej książki. Najbardziej mi się podobało właśnie backstory Jacka.
I to by było na tyle z rzeczy, które mi się podobały. Fatalnie się to czytało i jeszcze powiem wam na koniec coś wrednego. Powtarzam w kółko, że książka ma sto siedemnaście stron, co nie? Łącznie. A chyba ze trzy strony to trwa przedmowa autorki. I po prostu, hmm, są we mnie dwa wilki, bo z jednej strony ja sama nie chciałabym być oceniona, jaką jestem osobą na podstawie tego, co napisałam, no bo historia, którą się wymyśla, to jest coś zupełnie innego niż to, jaki człowiek jest na co dzień. A z drugiej strony totalnie oceniam tę autorkę. We read and we judge. W tej długaśnej przedmowie pisze tak. Ja wiem, że czekaliście bardzo długo na tę książkę, mimo że jest ona taka bardzo krótka i wytłumaczę wam dlaczego. I zaczęła ze szczegółami opisywać historię swojego małżeństwa i swojego życia rodzinnego. Pisze tak, że no, kiedy mi jeszcze nie szło z tym pisaniem, to razem z mężem siedliśmy i ustaliliśmy sobie tak, co zrobimy, jeśli osiągniemy sukces. I żeby pozostać szczęśliwym, to będziemy mieli takie zasady. Najważniejsze, żebyśmy byli razem, żebyśmy stawiali rodzinę na pierwszym miejscu i byli zdrowi psychicznie i fizycznie. I dlatego nie pisałam teraz tej książki, bo się zajmowałam moimi sprawami rodzinnymi, bo moje dziecko poszło na studia, bo zostałam babcią, coś tam, coś tam.
I wiecie, o co chodzi? Opisuje nam swoją prywatną historię swojego życia rodzinnego. To są bardzo dobre wartości, o których ona powiedziała, żeby nigdy nie wybierać, nie wiem, sukcesu ponad rodzinę, tylko rodzina zawsze na pierwszym miejscu. Zdrowie również jest bardzo ważne, ale z wyrazami szacunku mam to w pisie. Przyszłam przeczytać książkę o sztućcach. Nie potrzebuję twojego całego backstory, żeby przeczytać książkę. Dlaczego ona pisze to w taki sposób, jakbyśmy czytali to dla niej, a nie dla jej historii? Nie próbujcie mi powiedzieć, że jestem wredna. Jeśli mi tak napiszecie, to ja powiem, że to jest wasza wina, bo wy mi każecie czytać te książki i one mnie niszczą. Stay toxic. Nie, ale no to tak z przymrużeniem oka, co nie? Ale czytam takie rzeczy, bo jestem wścibska, bo czytam książkę od deski do deski. Ale bardzo byłam tym zdziwiona, że tyle czasu poświęciła, żeby opisać swoją prywatną historię, a tak mało czasu poświęciła, żeby dopracować historię, dla której ktoś faktycznie kupuje tę książkę. Dla fikcji, nie dla twoich wartości rodzinnych. I przez to odniosłam takie wrażenie, jakby pani autorka miała się za jakąś wielką gwiazdę, bo już w pierwszej części robiła taką giga prywatną przedmowę. Nie mogę się doczekać, co usłyszymy od niej, jakie przemyślenia w tej trzeciej części w takim razie. Bo to it's not that deep, to jest romans o widelcu. Nie potrzebujemy do zrozumienia tej historii twojego prywatnego życia. Wręcz być może akurat nie chciałabyś, żeby twoje prywatne życie było łączone razem z taką historią. Bo to raczej ludzie czytają dla beki, co nie? Lepiej się chwalić swoimi prywatnymi osiągnięciami, czyli no taką udaną rodziną w książkach, które faktycznie trafiają do ludzi, którzy szanują twój warsztat pisarski, a nie sięgają po te książki dla beki. Przepraszam, że jestem wredna, ale wiecie co? To i tak nigdy nie dojdzie do tej autorki, ten film. Tutaj nigdy nie będzie angielskich napisów i te, ten film nigdy do niej nie dojdzie. O polskiej autorce bym tak nie powiedziała, bo bym się bała, że byłoby jej przykro. Ale tutaj Pozwólmy mojej skorpionowej naturze wyjść na zewnątrz. Możliwe, że to jest w ogóle ostatni odcinek, jaki wrzucam przed zakończeniem głosowania do rankingu Opowiem Ci, więc jeśli ktoś jeszcze nie głosował, to zachęcam w kategorii BookTube i pamiętajcie potem potwierdzić to na mailu. Zwycięzcy dostają statuetki, więc bardzo by mi było miło, gdybym mogła sobie postawić taką statuetkę zaraz obok tej. Jeszcze tak doszłam do wniosku, że nigdy Wam się jeszcze tym nie chwaliłam. Może to jest zły moment po tym, jak właśnie zrobiłam taki rant, którego jeszcze nie wiem, czy nie wytnę w sumie, ale tak doszłam do wniosku, że chwaliłam się tym na Instagramie, ale dużo z Was mnie na Instagramie nie obserwuje, więc yy, fajnie byłoby się pochwalić też tutaj. W maju na targach Vivelo w Warszawie był yy, plebiscyt Content Creators i ja wygrałam w kategorii Book Media. Ja po prostu jestem taka dumna z tego, jestem taka szczęśliwa, więc jeśli chcecie zagłosować na Opowiem Ci, to zachęcam. Ja jestem taką osobą, że bardzo, bardzo przeżywam i bardzo, bardzo wszystko doceniam. I teraz się zachowuję jak autorka um, Spooned. Przyszliście obejrzeć materiał Spooned, a ja gadam o sobie. It is what it is. Tak trochę może robię, żebym się nie czuła źle, że tak nagadałam o niej. Na koniec powiem jeszcze jedną rzecz. Wspomniałam wcześniej o tym Instagramie, że nie każdy z Was mnie tam obserwuje i mimo wszystko, jeśli lubicie treści na tym kanale, to ja bym Was zachęcała, żeby mnie tam zaobserwować. Ja naprawdę nie spamuję w mediach społecznościowych storkami czy zdjęciami czy czymkolwiek, tylko po prostu to jest najlepsza platforma do takiej komunikacji z widzami. To znaczy, no na przykład ostatnio założyłam podcast i też się zastanawiałam, a jak to zrobić, a jaka nazwa, a jakie coś tam, jaka forma. No i to wszystko mogłam na bieżąco analizować z widzami, prawda? No bo tam jest taka możliwość, jest ten kanał, w którym jest możliwość odpowiedzi, to jest bardzo wygodne. A ja tutaj tak zwracam uwagę na tę społeczność, więc jeśli chcecie być, mieć jakiś wpływ na moje treści, to zapraszam tam. A jeśli chcecie kolejny odcinek z serii sztućcowej, to trzy i pół tysiąca lajków poproszę. I do następnego razu.